Wierzylibyście w to? Jesus, this is the stage. This is no joke. You are not following the rules of democracy. There has been a group preparing for months, and you are not respecting these preparations. of this demonstration. And it says, please respect that we have been organizing this demonstration. No. for more than half a year and do not come as if it was your demonstration. No, it's good. Who is the organizer? Among others, I am. No, the organizer of this. We are organizers. Chcielibyśmy, żeby panowie opuścili to miejsce zgromadzenia, ponieważ to nie jest zgodne z ideami, które nam się przyczyta. A myślicie Państwo, że dlaczego nie, my myślimy, nie? Po prostu wiemy, o A my bronimy klimatu nie. tak samo jak Wy. Panowie, Dlatego prosimy. Tak. Panowie. Jeżeli, jeżeli nie chcecie uczestniczyć w tym zgromadzeniu, to musi być to tak zorganizowane, żeby nie przeszkadzało organizatorowi. Ale organizatorowi nie wiem jak my przeszkadzamy tutaj. Samą ideą, samą ideą. Jesteście tak jak państwo kto. No, a w jaki sposób moglibyśmy się tak dostosować, żeby... Proszę się porozumieć między organizatorem bez a... Bez mówienia o atomie jako rozwiązaniu dla klimatu, bo to jest ostateczne rozwiązanie, a my chcemy inne. A, a, czyli a mógłby, mógłby pan wytłumaczyć, w jaki sposób atom przeszkadza klimatowi? E, atom przeszkadza, ponieważ e, jeżeli zainwestujemy na przykład w elektrownie atomowe, będziemy nie, mieć pieniędzy na inne rzeczy. Wobec tego jeżeli będziecie mówić o atomie, my was tu nie chcemy. Wobec tego jeżeli będziecie mówić o atomie, my was tu nie chcemy.